Secciones tú también.
Hello YouTube. Oglądam te kaktusy. I wonder how much.
Yeah.
Yeah, how is per, pi per piece?
Yeah. She, yeah, she check the price.
Okay, gracias.
Uh-huh.
No price.
No.
Okay.
Somebody take it or maybe no, somebody no put it.
Because I so, so somebody wanna buy it, you know.
Right.
So it's like one piece. Okay, all right.
How many you need? How many?
I'm gonna see if my friend call and see.
Oh, oh, okay.
Because they wanna use for something, you know.
Mm-hmm.
So she's coming with the price.
Yes.
Gracias, thank you.
Mm-hmm.
Okej, patrzcie się, jestem w meksykańskim sklepie. Okej, a ja czosnku nakupiłam.
¿Me lo prestaste?
No i świeże bułeczki, tak jak za pięćdziesiąt, y, to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć centów sztuka. Okej, widzicie, jakie fajne bułeczki. Także czosnek. Ale to mnie za, zatkało. Jestem ciekawa, ile kosztuje, okej, taki kaktus. Ona zaraz przyjdzie, sprawdzi z ceną. Okej, dziękuję za oglądanie. Na razie.